Dzień dobry, rozmawiam z panem Jerzym Konończokiem z firmy Agrocon, organizatorem, po raz 20 organizatorem Międzynarodowej Konferencji Rolnictwa Precyzyjnego. Panie Jerzy, 20 lat jest pan prekursorem, tak, jest pan prekursorem rolnictwa precyzyjnego w Polsce. Jak ostatnie 20 lat wyglądało w naszym kraju pod tym względem?
Dziękuję serdecznie. Chciałbym tutaj tylko wyrównać naszą rozmowę i uzupełnić, że zawsze wspólnie właśnie z firmą Claas, firmą Agrocon w Niemczech czy 365 oraz wieloma ludźmi dobrej woli udało nam się tę konferencję i przygotować, i przeprowadzić, zawsze jako zespół, za co im jestem bardzo wdzięczny, a słuchaczom, że takie zapotrzebowanie, zainteresowanie tymi zagadnieniami przedstawiali i przybywali na nasze wspólne konferencje.
Ile w tym roku osób występuje na konferencji?
Szacujemy około w sumie wykładów mamy 35. Niemniej trzeba było wykonać pewne cięcia, takie logistyczno-planistyczne, z tego względu, że planujemy tym razem też pewną atrakcję dodatkową, też precyzyjną przeprowadzić, w związku z czym wprowadziliśmy pewne ograniczenia.
W czasie wykładów słyszymy o technologiach, które tak naprawdę dopiero w tym roku wejdą albo się pojawią w najbliższych latach. Czy tego typu konferencja jest potrzebna? Oczywiście, że jest, ale co daje rolnikom?
Taki przegląd sytuacji, przegląd i również taki materiał do rozmów, dyskusji, czy z autorami, czy z naukowcami, czy też z ekspertami w dziedzinach różnych w sumie rolnictwa cyfrowego, który jest bardzo szeroką materią, czy też wręcz nauką. I tu tych tematów, wątków jest bardzo dużo, które trzeba w spokoju omówić, żeby potem w spokoju przenieść do praktyki rolniczej. I tutaj jest miejsce takie i wymiany tych informacji, a jednocześnie prób gdzieś tam sięgnięcia za horyzont, jak te zagadnienia mogą w przyszłości wyglądać. A też planujemy w tym roku drobne akcenty, jakie ewentualne zagrożenia tutaj za tym wszystkim stoją.
No właśnie, prelegenci, a propos za horyzontu, prelegenci są zarówno z Niemiec, jak i z Wielkiej Brytanii, prawda?
Tak, bardzo cieszymy się, że znakomici fachowcy, naukowcy w zakresie właśnie rolnictwa i gałęzi rolnictwa cyfrowego do nas mogli dotrzeć i swoimi umiejętnościami, badaniami, wdrożeniami z nami się dzielić. Więc mamy tutaj i właśnie znakomitego pana profesora Malcolma Harmswortha z najstarszego rolniczego instytutu na świecie Rothamsted, który Już po raz szósty do nas przybywa. Cieszymy się niezmiernie i nam cały szereg takich niesamowitych doświadczeń, analiz swoich z praktyki może przekazać. W tym roku też właśnie duże akcenty w zakresie produkcji zwierzęcej i żywienia zwierząt, emisji metanu, który jest niezwykle taką materią głośną w mediach, a okazuje się, że rzeczywistość może być trochę inna i też może być mierzalna właśnie wśród produkcji zwierzęcej, czyli tutaj chodzi o produkcję metanu przez krowy mleczne i jak to zagadnienie rzeczywiście wygląda i jak można te różne rozwiązania w praktyce uruchomić. Tutaj mi chodzi o skuteczny, precyzyjny pomiar i rzeczywistą ilość emitowanego metanu.
Czyli rolnictwo 4.0, rolnictwo precyzyjne w czasie konferencyjnych wykładów nie dotyczy tylko zastosowań cyfrowych zastosowań klas, dronów i tego typu innych, ale także rolnictwa zwierzęcego, prawda?
Oczywiście, praktycznie rolnictwo opiera się na takim zamkniętym cyklu obiegu materii i właśnie rosnących roślin, częściowo później załóżmy przetwarzanych w glebie, w różnych procesach glebowych, jak również obieg może mieć miejsce w związku z tworzeniem pasz, czy to treściwych, czy też objętościowych i wykorzystywaniem właśnie w łańcuchu produkcji zwierzęcej. Tutaj chodzi o produkcję bydła mlecznego, mięsnego, jak również trzody chlewnej, czy też później drobiu, czy innych zwierząt hodowlanych.
Panie Jerzy, czy 30. konferencja za 10 lat będzie dotyczyła zastosowania robotów w polskim rolnictwie?
Drodzy Państwo, więc takie dwie drobne uwagi. Bardzo się cieszę że z pytania przedstawionego przez pana redaktora. Rzecz się ma tak, że boję się, że rzeczywiście ta 30. konferencja będzie pewnie musi być prędzej, bo tyle tych zagadnień jest, winniśmy zagęścić wręcz częstotliwość tych naszych konferencji ze względu na obszar materii do ogarnięcia, załóżmy nawet na cykliczne, półroczne, bo tyle jest tych tematów, a o robotach autonomicznych też mamy przyjemność dzisiaj i jutro rozmawiać także o polskich rozwiązaniach, które także się tworzą, aczkolwiek myślę, że to jest też nasza konferencja, to jest też dobra platforma do tego, żeby wspomnieć i niejako zmobilizować i siły, i środki, żeby w Polsce te akcenty w tym kierunku szły trochę szybciej, czyli polska myśl techniczna, rolnicza i połączenie tych środowisk było, bo potencjał w tym kierunku jest, a świat nam bardzo szybko ucieka i boję się, że w którymś miejscu znowu możemy zostać nieco z tyłu, a potencjał jest naprawdę wielki i potrzeby.
Z rozmów w kuluarach tutaj z uczestnikami słychać było wiele rozmów, że w Polsce nie jesteśmy wcale tak do tyłu, a wręcz przodujemy w pewnych zakresach, na przykład skanowaniu gleby, prawda?
Owszem, tutaj z przyjemnością chcemy powiedzieć, że takie praktyczne zastosowanie tych rozwiązań w Polsce funkcjonuje już od wielu, wielu lat, ale też z przyjemnością trzeba rzec, że szereg ośrodków naukowych w Polsce też tymi zagadnieniami się intensywnie zajmuje z sukcesem, aczkolwiek gdyby pewnie byli wyposażeni w większą ilość środków w ramach różnych zadań i projektów, może by też mogli przygotować tak ciekawe rozwiązanie, jak tutaj akurat przedstawia występująca ekipa Instytutu ATB z Poczdamu.
Doganiamy świat, czy jesteśmy na równi z nim?
Powiem szczerze, ten bieg trwa, ten bieg czuć, widać, tak jak wspomniałem, potencjał mamy wielki, z chęci też, rolnicy, młodzież rolnicza jest znakomicie nastawiona, po prostu trzeba troszeczkę im pomóc i tutaj część tych naszych wykładów było też poświęconych tej materii, żebyśmy ten nacisk na edukację i rolników, i młodszego już pokolenia, czyli ich następców wykonywali, bo po prostu bez edukacji, wdrożeń i tego całego postępu szkoleniowego nam ciężko będzie utrzymać się w tej czołówce tego biegu ku tej słusznej przyszłości rolnictwa.
Czyli tego typu konferencja jest jak najbardziej potrzebna, a jeśli ktoś ma ochotę, to zawsze zapraszamy. Mamy nadzieję, że wcześniej niż za rok, prawda?
Tak jest, bardzo serdecznie dziękuję i dziękuję też znakomitym mediom, że po prostu używacie Państwo takich możliwości i przekazujecie relacje z między innymi tego typu wydarzeń, żeby ten poziom i świadomości, i praktyki rolniczej w tej materii był jak największy. Że tutaj chcę w imieniu organizatorów i wszystkich uczestników Państwu bardzo serdecznie podziękować.
Dziękuję za rozmowę i za zaproszenie.
Dziękuję serdecznie, zapraszamy za niedługi czas znowu.